Niech Innos będzie z wami, siemanko, siemanko. Witam w kolejnym takim odcinku luźniejszym i dzisiaj sprawdzimy sobie nowe zwoje, które oferuje nam modyfikacja Gothic 2 Nostalgic Edition, wydanie nostalgiczne, jak zwał, tak zwał. Jak możecie zauważyć, mamy na sobie fajną zbroję magiczną. O tym też albo już się pojawił odcinek, albo dopiero nagram krótki, wytnę z live'a. I tak, jedne na pewno zwoje nowe ma tutaj Gorax.
Potrzebuję paru rzeczy.
Mamy tu na przykład szaty, to nas nie interesują. O, zobaczcie, już to nam się pojawiają. Mamy tak. Eksplozja. Jak najbardziej kupimy parę sztuk. Cios wyzwolenia. Tak po 3 sztuki myślę, że wystarczy. Sprawdzać, żeby na zwierzętach i na ludziach. Uleczenie innych. No, możemy to sprawdzić, ale to raczej nie będzie nic nadzwyczajnego. Magiczna klatka, tylko jest jedna. Magiczny pocisk. Otwieranie zamków, no to możemy też, ale to tak jak w Gothicu Trójce, jak ktoś nie widział. Ognisty pocisk, lodowy pocisk, uderzenie burzy, to jest tak jak chyba uderzenie wiatru, ale kupimy. Pięść wichru, to wszystko było, przemiana warga. Dobra, w takim razie przechodzimy do testów.
Opowiadaj takie rzeczy. A będzie jeszcze gorzej.
Pierwszy zwój, który sobie użyjemy, kontrola.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Zobaczymy, co tu możemy zrobić. No weźmy na takiej obywatelce.
O bogowie, walka!
Przestaniecie z tym? Teraz będzie zabawnie.
Aha, możemy ją... <gasps> O cholera. Możemy się zamienić, ale nie możemy wejść w ekwipunek. Ale jaja. No i co? Możemy zaatakować na przykład bezimiennego?
O bogowie, walka!
Oj, ty nam...
Przestań z tymi czarami. Mądra decyzja.
Ale ty, jeszcze raz chcę. A w Hagena na przykład będziemy się mogli zamienić? Czy w jakąś mocniejszą postać? Kontrola, zobaczcie. Może to nie działać na Satura, na Watrasa, przepraszam.
O bogowie, walka!
Przestaniecie z tym? Przestać!
O bogowie, walka!
Natychmiast!
O, widzicie? Watras jest zbyt mocny. Ten nas gejzerem.
Oni robią sobie
Ale sprawdźmy jeszcze na takim obywatelu zwykłym.
Ani Beliar! Na bogów. Walka.
Zobaczcie.
I pracuję niemal przez cały dzień.
No, bezimienny w tej zbroi prezentuje się naprawdę. Czyli teraz umysł jest tutaj.
Ujrzał tedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć na świecie.
Ale tak, nie możemy wejść w ekwipunek.
Ani jasność, ani mrok.
Możemy sprawdzić jak najbardziej tutaj atrybuty wszystkie. A jak uderzymy na przykład innego obywatela, to co możemy narobić szkód takiemu gościowi?
Przestać! Natychmiast! A.
Ło, powalił go. A ciekawe właśnie jak... Okej, to nadal...
Tu się nie walczy.
Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Innos, ani
Zapamiętaj to sobie dobrze.
O, enterem się zmieniamy. A ciekawe, czy teraz będziemy mieć my
Beliar nie mieli żadnej
Dobrze, że masz
problemy.
władzy.
przy sobie przynajmniej trochę złota.
I patrzcie, konsekwencji nie ponosimy. Lecimy dalej. Kolejny zwój, który będziemy mieć, to eksplozja. Pod siódemką. O kurde, taki czarny. No weźmy na przykład na tym gościu, bo mnie wkurza.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego
O, mocne. Uderzamy takim pogromem. O, powiem wam, spoko to wygląda. Ty, gościu, weź mnie nie wkurzaj. Także eksplozja, jakiś tam zwykły czar z dystansu. Dalej co mamy? Cios wyzwolenia. Strach. To wiemy, to było. Uleczenie innych. W sumie przy okazji możemy zobaczyć. Oni muszą wstać, czy... O, patrzcie.
Och, moja głowa.
Ten jak idzie napijany. Dobra. Dobra, to po kolei. Siódemka, cios wyzwolenia, tak? Może na tym Ulfie. Wow. Ale co to dało?
Teraz cię dorwę.
Przestaniecie z tym?
A, patrzcie, uderza dwóch naraz.
Walka! O bogowie!
Jak go odrzuciło.
Walka!
Alarm!
Bogowie! Jak...
Muszę to przetestować tam, gdzie jest więcej ludzi. Zobaczcie, tutaj będzie więcej ludzi.
Przestań z tą magią! Teraz cię dorwę!
Porozwala!
Ło, i zobaczcie, uderzyliśmy kilku naraz.
Przestać! Natychmiast!
Przestaniecie z tym?
Ten jak odleciał. Kurde, dobre. Może nie jest to zbyt mocne, ale...
Ale na pewno ładnie wygląda. Dobra, także cios wyzwolenia mamy za sobą. Lecimy dalej.
Oto
Nie ma z tych zwojów zbyt dużo, ale dobra. Magiczna klatka. Pod dziewiątką.
a z morza wyłonił się ląd, a na lądzie powstało wszystko, porozwalają sobie łby.
Może taką obywatelkę do klatki? O, no to takie zamarznięcie trochę, nie? Zobaczcie.
Tego nie widziałam.
Odłóż tę broń.
Ale faktycznie taka magiczna klatka tutaj nam się pokazała.
Sprytnie.
A będzie jeszcze gorzej.
O rany, walka! O rany,
Możemy ją sobie tuc w takim razie.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Spoko. Dobra, dalej. Magiczny pocisk.
Teraz każdy już o tym wie.
To chyba taki zwykły pocisk.
Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co Innos stworzył.
Wow.
O bogowie!
Może niezbyt mocny, ale...
Porozwalają sobie łby.
Morderca. Może niezbyt mocne, ale fajnie wygląda też. Dobra, dalej mamy uderzenie burzy, co chyba było, no i tyle.
Kto opowiada takie rzeczy? Przez cały dzień.
9. To takie uderzenie wiatru z Gothica 1.
Pracuję mimo
Ło, <laughs> jak go wywaliło. Jakie to jest mocne. Ile to może mieć obrażeń? 200. Hakon, szykuj się. Dobre, powiem wam. I co, jeszcze bym sobie przetestował tą śmiertelną falę. I śmiertelna fala tutaj. A śmiertelna fala, zobaczcie, jest normalnie gdzieś tam w dwójce.
żyć w niedobrych czasach.
Może tutaj, gdzie jest dużo ludzi, tego użyjemy.
Dlatego uprosił Innosa, by ten zostawił.
O, taki deszcz ognia trochę to będzie. O kurde, powiem wam, że mocne.
Straż!
Mocne, mocne.
Przecież nie mogę mu pomagać.
Otwieranie zamków. No i poproszę jakiś kufer. Czy to jest to na pewno? Zamek otwarty. Gdybyś nam nie przeszkodził, to by to wszystko ładnie, płynnie wyglądało. Jeszcze raz sobie przejdziemy do innego.
Alarm!
Nie mówię ci przecież.
U Bospera.
Zabieraj łapy!
No zobaczcie, w każdym bądź razie słychać, jak tam o manipuluje zamkiem magicznie. Bosper, ty tu nic, człowieku, nie ma, że się sadzisz.
Nie sądzę, że mógł się pojawić.
Dobra, w takim razie tyle ze zwoi nowych.
Możemy jedynie będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Także co, dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam na live, na kolejne odcinki różnego rodzaju.
To naprawdę nie mój problem.
Nie można wierzyć. Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Głównie, jak widzicie, na chwilowo jest temat gotikowy, ale zobaczymy, może rozwiniemy się w troszeczkę też innym kierunku.
Nic o tym nie wiem.
Możemy jedynie przeczekać.
Także co, dzięki wam za oglądanie i siemano, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.